Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Za oknem u mnie kosiarka, sąsiedzi i ogólnie tragedia, nie wiem, czemu mi się włączyły kordy. Ale tak, w dzisiejszym odcinku z kordami trochę będę miał wspólnego, ponieważ idziemy pod ziemię. Powiedziałem, że yy, w końcu muszę zrobić to, czego nie robiłem, a powinienem był robić. Logiczne. Siekierka jest? Jest. Więc na sam początek to ja muszę wziąć chesta. Zrobić. To jest po pierwsze. Numero uno. Już w ostatnim odcinku, jak nie, nie ktoś nie oglądał, zapraszam. Z tymi numero uno do Stress Quattro to się powaliłem ostro, ale to zobaczycie, jak obejrzycie odcinek. <laughs> Ale ten. Wracając do rzeczy, bo schodzę z tematu. Mm. Trzeba wejść pod ziemię, bo to mi, wiadomo, progres zrobi duży. A ja zajmowałem się pierdołami takimi jak yy, chociażby farmy, zamiast właśnie rzeczy ważniejszych, jak powiedzmy kopanie diamentów. Kurde, tam leci samolot, tam leci helikopter, tam kosi gościu trawnik od szóstej rano. Pominę fakt, że spałem od, yy, że nie spałem od siódmej trzydzieści, więc nie mam pojęcia, czy od szóstej, ale to szczegół. To nieistotny szczegół. I teraz muszę wziąć, skraftować siekierkę. Znowu. I muszę... Czekaj, tak, tak, tak. W takim razie weźmy to i weźmy kobla. Patyków nigdy nie za wiele, więc skraftuję z całego tego patyki, szczególnie, że patyki są mi potrzebne do drabinek. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Kurde, już się nauczyłem, panie, dzie- panie dziejku, no. Dobra, tyle mi starczy. Yy, no w sumie jedna siekierka mi starczy w zupełności, nie? Więc bierzemy siekierkę, ale ona się tak fajnie wyciąga na tym. Że tak... Bo tak na bedrocku to po prostu się wyciągała i nie było żadnej frajdy. A tu przynajmniej jest... A w ogóle patrzcie to, klikam lewy. Nic się nie dzieje. Już pominę fakt, że właśnie yy, lewy z prawym działają identycznie. No w sensie lewy działa tak jak prawy. Na mojej cudownej myszce Microsoft. Oczywiście yy, to nie jest ten. Nie chcę tu obrażać, tylko po prostu dziadowsko działa ta myszka, no to się wypowiadam. Albo to jest przez myszkę, albo to jest przez komputer. Jedno z dwóch. To musi być jedno z dwóch. Albo to jestem ułomny i nie umiem tego używać, no ale klik, kliknąć przycisk potrafi nawet idiota, taki jak ja, więc... Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że nie słychać tych kosiarek, bo to jest takie wnerwiające. Z drugiej strony zaczął kosić gościu, no naprawdę. Ten, zostawcie mu serduszko w komentarzu. Napiszecie ziutek z kosiarką, to przypnę wam serduszko. Ale wracając. Już nawet mi nie chodzi o to, że lewy działa tak jak prawy. Już nie o to chodzi, już walić to.
Tu mi chodzi o to, że lewy nie działa podczas biegu. Ja muszę zatrzymać się i dopiero mogę uderzyć. Patrz, biegnę, klikam, nic. Zatrzymuję się, uderzam. Ty, dynie. W ogóle taka ciekawostka. Wiedzieliście, że szansa na to, że yy, spotkacie dynie takie naturalnie występujące jest mniejsza na to, że spotkacie diamenty? Jakoś dynie spotykam cały czas, a diamentów w ogóle, więc coś tak średnio temu wierzę, wiecie? Ale ja mam z tą dynią pomysł, zobaczycie pod koniec odcinka. Oj, tak. Tam jest kanion chyba. Yy, więc ten. Nie, no ale to jest głupota. O! O, działa! Nie wiem, działało, teraz nie działa. To jest po prostu niebezpieczne, bo jak ja powiedzmy kitrałem się za ścianą na szkieleta i nagle robiłem tak zwane YOLO i wyskakiwałem na niego, patrz, biegnę. No i nie mogę uderzyć i mogę dopiero teraz. Rozumiecie, o co mi chodzi? Że... Ja pierdykam, jeszcze wpadłem do jakiegoś kanionu. Spadła, nie chcę tu być. No kurde, dajcie mi wyjść! <laughs> Ale wracając. To jest po prostu niebezpieczne, bo jak ja biję się z jakimś mobkiem, biegnę na niego, zraszuję. Czarna owca. Dorime. O kurde, nie chciałem jej uderzyć. <laughs> Nie chciałem jej uderzyć, serio, chciałem się pokłonić. I tak z natury kliknąłem po prostu. Przyciska, ale wracając. Już czwarty raz wracam i nie wrócę. Kliknąłem lewy, nie? To jest magia tej... Ja pierdykam. Magia myszki. Po prostu magia myszki. Albo Minecrafta na iOSie. To jest niebezpieczne, bo jak ja wyskakuję z trzema życiami na szkieleta ze sprintu, żeby wykorzystać sprinta do ataku, to, że tak powiem, jest Lipton Pipton minimalny, jak nagle nie mogę uderzyć, a on mnie zdąży strzelić dwa razy, zanim ja zdołam go uderzyć. O, jest jajeczko, super. Kurde, krowy, a ja nie mam pszenicy. Bo ja nie mam krówek w mojej farmie, jak dobrze wiecie. Oczywiście ja nie jestem zbrodniarzem, nie popełnię tej zbrodni. Nie rozumiem ludzi, którzy kopią drzewo. Tak, tyle potrzebuję i sobie idę. Kto tak robi? No come on, kto? Czekaj, tu się podbuduję dyniami. Logiczne. No kurde, nie ten guzik. Mieszam F pięć z siódemką. No naprawdę, ja to jestem specjalny. To trzeba mieć umiejętności, żeby tak zrobić. Okej. Serio? Tak nie skopię.
Nie wiem, ja już wam powiem, mam schizę od... Kurde! Widzicie, co ja robię? Albo to przez chorobę, albo to przez kopanie tej głupiej dziury, która mnie zniszczyła psychicznie. To musi być jedno z dwóch. Albo jeszcze lepiej, to jest kumulacja pewnie tego i tego i tego. Ej, chciałbym zrobić domek na drzewie w tej serii. Dla uhonorowania mojego starego, dobrego serwera. Albo światu, cholera wie, jak to się mówi, chyba światu. Jak ja miałem własne, to chyba świat. W sensie prywatny. Na którym właśnie miałem taki domek na drzewie. Piękny, pamiętam, zebrałem cztery staki chyba. Yy, de, nie dębu. Yy, świerka? Sosnowca? <laughs> Sosnowca. No wiecie, no tego takiego ciemnego, ale nie tego bardzo ciemnego. Tego w lasach z lisami. No chyba to jest świerk, jak dobrze pamiętam. Zebrałem z trzy cztery staki tego świerku i zrobiłem, ja wam dosłownie pokażę, jaki dom zrobiłem. W sensie na drzewie. Cyk, cyk, cyk. Albo pokażę wam faktycznie. Tak, tak, tak. Jeszcze więcej, tak. Tutaj w dużym skrócie był taki kwadrat cztery na cztery. W środku było dwa na dwa i to był mój cudowny dom, nie? Na drzewie. I jeszcze to było takie brzydkie, jeszcze miało szkło tam zrobione zamiast liści. W połowie było szkło, w drugiej połowie było liście, to wyglądało tragicznie. Ale to był moje, mój drugi świat w Minecrafcie, jaki kiedykolwiek powstał chyba, więc... Nostalgia, nie? Okej. Nie wiem, no. I też chciałem was za mój głos przeprosić, naprawdę, ale... Słyszę, że tak brzmi jak zjarany trochę, ale nic nie poradzę, nie? A weźmy, zróbmy wszystkie deski, co? I teraz zróbmy tak, tak, tak. Nie tak. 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 Zróbmy patyków. No i tych patyków to mi starczy, no, panie dziejku. Tak. I tak. Weźmy, zróbmy tyle drabinków, ile dam radę. czterdzieści osiem, to słabo. sześćdziesiąt trzy, lepiej. Yy, no mam trochę tych drabinek. Czy mi wystarczy? Nie wiem. Jak mi nie wystarczy, to będziemy myśleć dopiero wtedy. Serio zmarnowałem wszystkie pochodnie? Czy ja poważnie zmarnowałem wszystkie pochodnie co do jednej? Ja pierdykam. A ja mam chociaż węgiel coś gdzieś? Po coś? Dlaczego? Nie, ja mam pochodnie jeszcze. To luzik, arbuzik. Pyk, pyk, pyk. No powiem wam, warunki nie, nie ten. Mnie nie zadowalają. Yy, F trzy. Czekaj.
Jesteśmy na pięćdziesiątym trzecim. Dobra, będzie git. Będę kopać na razie na jedenastym, bo nawet nie mam żelaza dużo. Mam żelaza, ale kilka. Serio nie wziąłem kilofa. Pierwsze dziesięć minut odcinka, czy cholera wie ile, a ja nawet się nie zacząłem wkopywać po to, żeby zrobić główny cel odcinka. Nie no, to ja jestem naprawdę jakiś... Ja jestem, jak już powiedziałem na Twitchu, jestem wyższym stopniem, naprawdę. Jestem wyższy stopień zaawansowania na tej platformie. I na Twitchu, i na YouTubie. Musi kosić, no. Je, już trzech kosi, nie? To jest najlepsze. Już trzech kosi, albo czterech nawet. Nie wiem. Nie słyszę, jestem przygłuchy, mam słuchawki na uszach. Pyk. Kop... Nigdy się nie kopcie w dół. Pamiętajcie. Ja mogę, bo jestem mądry. Nie no, żartuję. Zawsze mówię, nigdy się nie kopmy w dół, tymczasem zawsze kopię się w dół. O, węgiel. Zawsze kopię się w dół i zawsze umieram, jak się kopię w dół. Szczególnie tutaj gdzieś słyszałem tą lawę, nie? Więc nie będę się kopać w dół, nie będę aż taki głupi. Będę się kopać w dół, ale nie bezpośrednio. Czajcie bazę. Tak, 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 kurde, no i pan Paweł. Ale powiem wam, dziwnie się bardzo operuje. Ech, dziewiątka. Muszę przytrzymywać shifta. Dziwnie jest tak. Kurde, jeszcze nic nie widzę. Na dodatek. Dziwnie tak przytrzymywać shifta. Co tu robi ziemia? Wiecie, co to może być ten lush cave cały, czy jak to tam się zwie? Z tego też powodu na pewno nie będę kopał pod siebie. Tylko stanę se tu. Ale oczywiście nie mogę, bo mi nie sięga ten, no. Muszę się kopać tak i tracić dwa razy więcej kilofa niż to konieczne. Mam łopatę? Oczywiście, że nie mam łopaty. Dobra, to nie jest żaden lush cave, to po prostu był ten. Nie, mi się... Trzy guziki obok siebie. Trzy guziki i mi się mieszają. W jaki sposób? To naprawdę, ja mam umiejętności, nie? Ja mam dwanaście podzespołów i trzy supermoce. To jest... <laughs> Mój ulubiony tekst, naprawdę. Nie wiem, jakoś kurde na Nintendo mi się łatwiej kopało. A to pochwała dla kompa wcale, a wcale nie jest. No ale wiem, że komp ma o wiele więcej możliwości niż Nintendo i ja plecę bzdury generalnie. Bo Nintendo nijak się ma do komputera w graniu, no bądźmy fair. Serio?
Czemu jak kucam, to się nie kopią bloki? Kij, lecimy pod siebie. Dobra, nie, boję się. dziesięć kratek. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, najwyżej zginę. dziewięć, dziesięć. Uff. Mam dwudziesty prawie trzeci poziom. To by było słabo ginąć z czymś takim. Bardzo słabo. Z tego też powodu więcej już tego nie robię. Nie, nikt mnie nie przekona. Glina. Kiedy ja ostatnio widziałem glinę? A to jest żwir, a nie glina. To wiele wyjaśnia. Nie rozumiem, kucam to kopię wolniej. W jaki sposób to działa? Ktoś mi to wytłumaczy? Logicznie? Wytłumaczyć nie wątpię, że ktoś mi wytłumaczy, ale czy to wytłumaczy logicznie? Nawet nie wiem, na której kratce. Co? Aha, bo jestem już na jedenastej. A. Water Logged Falls. Ć. Lawa. Myślałem, że woda, bo ten cymbał kosi. Oczywiście żartuję, nie wolno nikogo obrażać, nie? Wszyscy są równi. <laughs> Oczywiście, że tak. Pamiętajcie, widzowie. Wszyscy ludzie są równi, nie ma ludzi gorszych i nie le i lepszych. W tych czasach trzeba takie rzeczy mówić. No oczywiście nie, no ja w to wierzę w stu procentach, tak. Równo jedenasty, kij, to będziemy szli. Ale muszę zrobić łopejtę, bo jak mam mieć gravela tyle, to ja nie wytrzymię psychicznie. Będzie lawa pulka, to ja jak Tobiasz Gaming mogę zawsze łup, łup, łup zrobić tak zwany portalo. O kurde. <laughs> Dostałem fazy. Mogę zrobić portalo i ten, i zginąć w netherze. A że ja nie jestem dobry w takie klocki, to ja nie będę robić portalo. Sorry, bonus. Ja... Ja ostatnio byłem w netherze, wiecie kiedy? Ja wam powiem kiedy. Jak nagrywałem jeszcze na P S C, na tej mojej serii, gdzie nagrałem odcinek Bogactwo, czy tam Potęga, czy jakoś tak. Yy, no, jakoś tak. <laughs> Na, nagrałem tam odcinek Potęga, Bogactwo, tak jak to się nazywało. Yy, no i mówię dosłownie, to wychodziło tak z dwa odcinki później. Że skończyłem odcinek, mówię, a kij pójdę sobie do Netheru, coś tam skopać, bo tam miałem coś do zrobienia. Ja uderzyłem przecież Pigmena wtedy. I jak się na mnie rzuciła cała chryja. Nie, to nie było tak, że uderzyłem Pigmena, jeszcze lepsza beka. E, ja nie miałem złotej części. Żadnej. Miałem cały diaksowy set, no zenchantowany pięknie. I jak się rzuciły na mnie te...
Sługi tego, sługi piekielnego bóstwa to... Oni są mocni w grupie, oni są ciotami sami, że tak się wyrażę, ale w grupie to są mocne, mocne te. No i się o tym niestety przekonałem dość boleśnie. Bo jak mnie wepchnęli do lawy, nie miałem żadnej perełki nawet, żeby się tepnąć, nic nie miałem. Zresztą to i tak by nic nie dało. Mój ulubiony tekst, to by nic nie dało i tak, nie dałoby nic. Dobra, zaczynamy się kopać tam i tak zrobić. I ciśniemy, raz. To jest logiczne, nie? Szukam diamentów kamiennym kilofem, jakby na plus. Nie, ale wiecie co wam powiem, muszę se kupić myszkę, bo ja... Myszkę i klawiaturę, bo ja z tym nie wytrzymam. Chyba że sobie kupię jakiegoś SteelSeriesa, czy innego Genesisa, czy nie wiem jakie w sumie są marki myszek, będę musiał obczaić. I może się okaże, że też ten jest Lipton i też działają tak w dziwny sposób jak tato. Albo jest problem myszek, albo jest problem oprogramowania. Albo gry. Nie wiem, to będę musiał jak zwykle wpisać w YouTube i się dowiedzieć, nie? To jest najlepsze źródło informacji. Jak nie wiecie jak to zrobić, wpiszcie w YouTube'a. Jak nie ma w YouTubie, to znaczy, że to nie istnieje. Jezus. No ale z YouTube'a można się bardzo dużo nauczyć. Jest bardzo dużo głupot, ale też bardzo dużo jakichś przydatnych rzeczy, nie? Co prawda więcej jest o wiele głupot niż przydatnych rzeczy, ale jak już czegoś szukamy, czegoś potrzebujemy, to możemy się dużo nauczyć z YouTube'a i to mi się bardzo podoba w tej platformie. A to, że tu jest dużo patologii wyższego sortu, wyższą ode mnie, co jest dziwne, no to, to mi się tak średnio podoba, ale... Bo ja fanem dymów i patologii nie jestem, kto wie, ten wie. <laughs> Okej. Ale nie wiem, jakoś... Tak teraz się zastanawiam, kiedy ja ostatnio netherite znalazłem? Chyba jeszcze na tablecie. Jak grałem za czasów pandemii. Jak się zamiast le- słuchać na lekcji jakiejś tam techniki czy czegoś, podaję przykład, to się grało w Minecrafta, nie róbcie tak. No i przyznałem się do złego. Wow, niesamowite, kurde, ale jestem przestępcą, nie? Grałem w Minecraft na lekcji techniki, no nie. No nie może być. <laughs> Dobrze się tu bawię, widzowie, naprawdę. Szkoda tylko, że to nie jest live'ik, żebym mógł z wami sobie pogaworzyć, ale ogólnie to się bawię bardzo dobrze. Okej. Nie no, ten człowiek z kosiarką mnie doprowadzi do szału, naprawdę.
Dobra, wiecie co, widzowie, ja się pożegnam w tym momencie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. No i to przez kosiarkę, i to przez to, jak się czuję, i ogólnie to, że dochodzimy do dwudziestu minut, a ja miałem robić krótsze odcinki, ale jak zwykle robię dłuższe odcinki i tak dalej. Yy, no więc co, ja mam nadzieję, że wam się podobało, dajcie znać. <laughs> Ja mam nadzieję, że wam się podobało, dajcie znać, czy wam się podobało. Tak, dokładnie, tego się trzymajmy. Może jeszcze wykorzystajmy naszego przyjaciela. No, dokładnie. Ahoj, ahoj, human friend. Human friend. Dobra, ja mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do następnego. Hej.